Więc mnie pozwij. Da się zrobić. Part 4. To nie był mój plan, ale dało mi to kopa do złośliwego przestrzegania przepisów, a ponieważ zawsze będę żołnierzem, poszedłem na wojnę. Tego dnia zadzwoniłem do prawnika zajmującego się prawem pracy, zapłaciłem 3000 i rozpocząłem proces o niebezpieczne środowisko pracy, niezapłacone nadgodziny i naruszenie płacy minimalnej. Wszystko to było wspaniałe, ale wciąż niewystarczające. Prawnikowi zajęło około 6 miesięcy mojego okresu próbnego, aby zebrać razem dokumenty i złożyć je powoli na moją prośbę, a ten prawnik był byłym żołnierzem piechoty morskiej, więc myślę, że miał pojęcie, co mam na myśli. Gdy wszystko było gotowe, mój prawnik złożył dokumenty, a Peter i Karen zostali przesłuchani w głównym sklepie, gdy byłem w pracy. Przeczytali dokumentację, a pracownik mojego prawnika został w pobliżu, aby być świadkiem tego, co wiedziałem, że nadejdzie. Kiedy przeczytali, że ich pozywam, Karen i Peter odwrócili się, Peter krzyknął, że powinienem skopać ci tyłek, niewdzięczna kupo gówna, a Karen krzyknęła, że jesteś kurwa zwolniony, cipo, założę się, że tak naprawdę nawet nie byłeś w wojsku. Pracownik procesowy wszystko nagrał i przekazał mojemu prawnikowi, który dodał do pozwu niezgodne z prawem rozwiązanie umowy o pracę, ponieważ zwolnienie pracownika z powodu pozwu jest niezgodne z prawem. Następnego dnia otworzyłem swoją myjnię samochodową i zacząłem rekrutować moich byłych współpracowników za wyższą pensję plus prowizję. Oni również chcieli wskoczyć do pozwu, a mój prawnik był bardziej niż szczęśliwy, że mógł ich do niego dodać. Tak więc 2 lata później, po wezwaniach do sądu w celu uzyskania nagrań z kamer bezpieczeństwa ze sklepów, ksiąg sięgających 5 lat wstecz i zeznań pod przysięgą, udaliśmy się na mediację, aby zawrzeć ugodę, oferując marne 50 tysięcy do podziału między 15 z nas w pozwie, co nie pokryło nawet niezapłaconych nadgodzin. Odmówiliśmy, a wtedy nasz Apache przybył, aby uratować dzień. Wysłany przez IRS dostarczony do mojego prawnika z powodu prośby o dokumenty podatkowe firmy. Peter utrzymywał każdy warsztat smarowniczy jako indywidualną spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, każdy z własnym identyfikatorem podatkowym i rejestrem zatrudnienia. Peter i Karen pomyśleli, że sprytnym posunięciem będzie złożenie wniosku o ulgę podatkową za zatrudnienie weterana w każdym z 6 sklepów. W swoim zgłoszeniu twierdzili, że zatrudniali weterana jako pracownika na pełny etat, pracującego minimum 36 godzin tygodniowo za stawkę $12 za godzinę. Rząd daje ulgę podatkową firmom zatrudniającym weteranów. Na następnej mediacji mój prawnik przedstawił raporty ich prawnikowi i mediatorowi, a po szybkiej 20-minutowej dyskusji Peter i Karen wrócili i zgodzili się na ugodę na naszą prośbę w wysokości 400 tysięcy niezapłaconych nadgodzin, które zostaną podzielone między 15 z nas. Wszystkie opłaty prawne i osobistą ugodę w sprawie bezprawnego wypowiedzenia w wysokości 20 tysięcy za każdy sklep, w którym byłem wymieniony jako pracownik, a także niezapłacone wynagrodzenie za 6 miesięcy, w których płacono mi tylko $5 za godzinę.
Ich jedynym żądaniem było to, abyśmy wszyscy zgodzili się na nakaz zachowania milczenia, aby nic nie opuściło stołu mediatorów.